W naszym studio wyjątkowi goście. Wojciech Jędrzejewski, prezes Motosport Team Toruń. Dzień dobry.
Witam.
I Karol Kruszyński, reprezentujący tenże toruński klub. No i to, do czego teraz zmierzam, drużynowy wicemistrz Polski.
Karol zaczął jeździć na motocyklu, bo ja się ścigałem. Jak był malutki, jeździł z nami na wyścigi. Wtedy startowałem w wyścigach drogowych. Miał już później swój motocykl. Zaczął też startować w wyścigach pokazowych, później już w zawodach. Generalnie od samego początku zaczęliśmy już startować, można powiedzieć, profesjonalnie, bo w zawodach Mistrzostw Polski, uzupełniając te w jakichś tam startach Mistrzostw Okręgu czy, czy tam strefy. Później już, jak wiadomo, zaczął zdobywać jakieś, jakieś sukcesy, to i w zawodach rangi międzynarodowej. Jeździliśmy na zawody do, na Słowację, Czechy, czy Mistrzostwa Europy, nawet Włochy, nawet Mistrzostwa Świata.
Na prowadzeniu Karol Kruszyński świetnie wystartował i próbuje uciekać.
Ja już później też sam przesiadłem się na enduro, supermoto, motocross. Zmieniliśmy po prostu dyscyplinę. Widać obojętnie, jakie to są motocykle, byle to były motocykle i uprawiamy sport razem, rodzinnie.
Moja historia to jest, jeżeli chodzi o sport, to jest dwadzieścia siedem lat. Miałem trzynaście lat, zacząłem starty. Najpierw na Simsonie pięćdziesiątce, później już na poważniejszych sprzętach C Z sto dwadzieścia pięć, dwieście pięćdziesiąt, w wyścigach dwieście pięćdziesiąt to była taka konstrukcja silnik czeski C Z, polska konstrukcja Rama, S K M to się nazywało. Taka wybuchowa mieszanka, zawsze to się mogło rozlecieć przy prędkości dwustu na godzinę. Kiedyś człowiek się ścigał, musiał sobie w większości sam przygotowywać sprzęty, więc od małego mnie to pociągało i grzebałem przy tych różnych maszynach. Teraz przygotowuję Karolowi sprzęt. Już można powiedzieć, że profesjonalnie jest to wszystko robione, łącznie z przeróbkami silnika, zawieszenia. Wymieniamy klocki, wymieniamy opony, tłoki w silniku, korbowody, łożyska, olej jest wymieniany dość często w silniku. Zawieszenie jest odpowiednio przygotowywane przez tunera. W zawieszeniu zmienia się settingi, sprężyny pod zawodnika odpowiednio do wagi zawodnika jest to wszystko ustawiane oczywiście. Taki normalny, typowy motocykl, no to praktycznie można, może służyć tylko do takich pierwszych jazd. Później, jeżeli się zaczyna ostrą jazdę, to niestety zawieszenie musi być przygotowane na picobello pod zawodnika. Jest to bardzo ważne, no, motocyklem jeździ cały czas po dziurach, skacze trzydziestometrowe skoki nieraz i to wszystko musi być odpowiednio przystosowane do tego. W zależności jak zawodnik się rozwija, czy on jedzie szybko, czy wolno, to tak samo to zawieszenie się ustawia pod, pod takiego kierowcę i wtedy jest mu łatwiej jechać. Nie każdy może mieć taki komfort jak ma Karol, że jego ojciec jest mechanikiem i mu przygotowuje ten sprzęt. Jemu też będzie łatwiej, tak? Bo ja mu zawsze pomogę w miarę moich możliwości, jeżeli chodzi o przygotowanie sprzętu, czy tam podpowiedzieć, co jak tam gdzieś pojechać. Jak ktoś stoi z boku i patrzy na to, co on robi. Bo jest to, jest to dość cenne, jak my się dogadujemy, ja z synem.
Powiedz nam, ty masz czternaście, piętnaście lat?
czternaście.
czternaście lat. Jesteś wicemistrzem Polski. No powiedz, jak to jest w twoim przypadku godzenie tego życia szkolnego, no bo jednak to w przypadku czternastolatka najbardziej zaprząta głowę. W normalnym przypadku, a u ciebie jest jeszcze ten motocross, jak łączysz oba światy.
Tak, jest, jest to trochę trudne, no bo wiadomo, z jednej strony trzeba się uczyć, z jednej trenować, z jednej uczyć się do klasówek, z drugiej iść biegać i przygotowywać się do zawodów czy do sezonu. No a jakoś staram się pogodzić to, no. Jest to bardzo trudne.
A corporation of big wigs to keep us alive, boy. You can try to run, but baby, you can't hide. Go ahead and jerk off your bitch with a Samsung. The modern life is eating you alive. So keep a glass of love and napalm, a roll it to your head, and watch the tube enough to freak you before you go to bed. Uh-huh. I never had the nerve to love you. I couldn't find my way. And now I got the chance to nail you on Radiation Day. They got a pill that'll guarantee you a hard one. They got a box where you can always play. So don't strain your brain now, brother, your mammy's back in town. Just drink your milk and it'll be okay. So keep a glass of love and napalm, a roll it to your head, and watch the tube enough to freak you before you go to bed. Uh-huh. I never had the nerve to love you. I couldn't find my way. And now I got the chance to nail you on Radiation Day.